Idziem. Czekaj. O ja pierdolę.
Nagrywasz już?
No. Nie ma go. Weź myszkę, obracaj, bo kurwa nie jestem w stanie.
Nie chcę mi się, to nie chcę. To znaczy sam.
Wciśnij, wciśnij zaś W, Jezu. Strzałki działają? Działają. Jak ją wyjebę tu z tego zakrętu, to będzie jazda. E patrz, mam się wychylić tak i zrobić hello? To patrzaj. Hello? Aaa!
Co?
On tam stał!
No idź do niego!
<laughs> Pierdol się.
No idź kurwa do niego!
Dobra, idę.
Idź pizdu kurwa!
Ordemacja.
Ale co, to tylko taki biały, biały ten stał.